Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Kuba, to jest bardziej fakt statystyczny niż sukces jakiś ogromny, no ale po raz pierwszy w karierze jesteś w drugiej serii Mistrzostw Świata. Jak ty to odbierasz?
Zgadza się. No, to pokazuje, że, że trzeba być cierpliwym naprawdę w tym sporcie i jakby przyznam szczerze, że gdzieś tam nie, nie zakodowałem tego, ale no przed sezonem gdzieś tam taki mały mój cel był właśnie, żeby, żeby być tutaj i żeby być w tej, w tej trzydziestce.
Tym bardziej na skoczni normalnej pewnie trochę lepiej to smakuje, bo przez lata się utarło, że Kuba Wolny to jest lotnik.
Tak, cieszę się, że teraz będziemy już mieli do czynienia tylko z dużą skocznią. Nie powiem, że ta mała jest jakaś nieprzyjemna, bo powiem szczerze, że jest gdzieś tam w miarę ona przyjemna, ale wydaje mi się, że gdzieś trochę moja technika nie pasuje do końca do tej małej skoczni.
W sporcie chodzi o progres i ten progres był ewidentny, jeżeli porównamy niedzielę do piątku i soboty.
Tak, no na pewno gdzieś tam te, ten progres został wykonany, te, te małe kroki były cały czas wykonywane. Ja też jakby wiedziałem, nad czym się muszę skupić. Natomiast dzisiaj no w drugiej serii trochę jakby też wiedziałem, że nie mam nic do stracenia i trochę poszedłem tak jakby za bardzo już full gas, że tak powiem. W sensie nie, nie było tam jakiegoś stresu czy czegokolwiek, tylko po prostu jakby wiedziałem, że mogę sobie na to pozwolić, bo no bo i tak nie było nic do stracenia.
W pierwszej serii metry były bardzo dobre, tak się na początku wydawało, ale to był kosmiczny poziom.
Tak, no przez to, że te dzisiejsze warunki były jakby ciągle, ciągle były dobre warunki, no to jakby to, to pozwalało na oddawanie dalekich skoków i no fajnie też, że jury e, nie kombinowało za dużo z belkami.
Warunki bardzo dawały się we znaki i nawet nie pytam o tyle, tyle o wiatr, co, co bardziej o ten rzęsisty deszcz.
Nie tak bardzo. Wiadomo, no nie jest to super przyjemna pogoda do skoków, ale mm, wydaje mi się, że gdzieś tam prognozy były gorsze, więc fajnie, że, że i tak udało się gdzieś tam w miarę umiar- umiarkowanym deszczu skakać.
W skali do dziesięciu, jaka ocena y, dla ciebie samego?
Siedem.
Okej, powodzenia na skoczni dużej.
Dziękuję bardzo.